Rada Gąsienicy. Przez jakiś czas gąsienica i Alicja patrzyły na siebie w milczeniu. W końcu gąsienica wyjęła fajkę z ust i zwróciła się do Alicji sennym, leniwym głosem. Kimże ty właściwie jesteś? Zapytała. Nie było to zbyt zachęcające jak na początek rozmowy. Alicja odpowiedziała dosyć nieśmiało. Nie wiem, akurat teraz nie wiem dokładnie, proszę pani. Wiedziałam, kim byłam, kiedy się obudziłam dziś rano, ale od tego czasu chyba się parę razy zmieniałam. Co właściwie chcesz przez to powiedzieć? Zapytała gąsienica surowo. Wytłumacz się i nie garb się i patrz przed siebie. Chyba nie mogę patrzeć przed siebie, ponieważ widzi pani, ja nie jestem sobą. Nie widzę, oświadczyła gąsienica. Chyba nie potrafię tego jaśniej wyrazić, powiedziała bardzo grzecznie Alicja, ponieważ sama tego nie rozumiem. Taka zmiana wzrostu kilka razy w ciągu dnia wprowadza spore zamieszanie. Nie wprowadza, oświadczyła gąsienica. No cóż, może pani jeszcze tak nie uważa, odrzekła Alicja, ale kiedy pani będzie musiała się zmieniać w poczwarkę, bo któregoś dnia tak będzie, a potem w motyla, to chyba się to pani wyda dość dziwaczne, prawda? Wcale mi się nie wyda, oświadczyła gąsienica. No cóż, może pani uważa inaczej, powiedziała Alicja, ale mnie to by się wydawało nawet bardzo dziwaczne. Tobie, zawołała pogardliwie gąsienica, a kimże ty jesteś? Co oznaczało powrót do samego początku rozmowy. Alicję troszkę rozgniewało, że uwagi gąsienicy są takie strasznie krótkie, więc zebrała się w sobie i oświadczyła z wielką powagą. Wydaje mi się, że to pani powinna mi pierwsza powiedzieć, kim pani jest. Dlaczego? Zapytała gąsienica. To było kolejne zaskakujące pytanie, a ponieważ Alicja nie umiała wymyślić żadnego stosownego powodu i ponieważ gąsienica najwidoczniej była w naprawdę paskudnym nastroju, Alicja odwróciła się, żeby odejść. Wracaj! Zawołała za nią gąsienica. Mam coś ważnego do powiedzenia. To brzmiało obiecująco, z wielką pewnością. Wobec tego Alicja zatrzymała się i zawróciła. Trzymaj nerwy na wodzy, powiedziała gąsienica. To wszystko? Zapytała Alicja ze wszystkich sił, starając się opanować złość. Nie, odpowiedziała gąsienica. Alicja pomyślała, że skoro nie ma nic do roboty, to mogłaby chwilę poczekać, bo może gąsienica jednak powie jej coś, co będzie warto usłyszeć. Ta przez chwilę pykała swoją fajkę w milczeniu, ale w końcu rozłożyła ręce, znów wyjęła fajkę z ust i powiedziała. Więc myślisz, że się zmieniłaś, tak? Obawiam się, że tak, proszę pani, przyznała Alicja. Nie mogę sobie przypomnieć różnych rzeczy, które dawniej pamiętałam i nawet przez parę minut nie mogę zachować tego samego wzrostu.
A czego właściwie nie możesz sobie przypomnieć? Zapytała gąsienica. Próbowałam powiedzieć wierszyk Świt chłodem, ale wyszło mi zupełnie coś innego, odpowiedziała bardzo smutno Alicja. Powiedz, dziadku, drogi dziadku, rozkazała gąsienica. Alicja splotła dłonie i zaczęła deklamować. Dziadku, drogi dziadku, chcemy na głowie stać. Chodź tu nauczyć nas. Przecież wiesz, na dobranoc stójka musi być, więc jak robisz to, powiedz jak. Wnuczku, drogi wnuczku, lubię na głowie stać. Dawniej się bałem, że wstrząsnę mózg. Dziś się o głowę nie muszę bać, bo pusto w niej mam. Pusto mam. Dziadku, drogi dziadku, na swą nadwagę bacz, robiąc fikołków sto raz po raz. Zrób skłon i razem z nami skacz. I jak robisz to? Powiedz jak. Wnuczku, drogi wnuczku, fikołków sekret znam. Gibki nie jestem już, za to dziś wspaniałą maść na stawę mam. Tanio sprzedam ci, sprzedam ci. Dziadku, drogi dziadku, szczęk mocnych już ci brak. Tymczasem zjadłeś dziś całą gęś, z kośćmi i z dziobem. Powiedz jak, jak to możliwe? No więc jak? Wnuczku, drogi wnuczku, musiałem prawo znać. Kłócąc się z żoną, moc spornych spraw, by nie dać jej w uporze trwać, rozgryźć przyszło mi, przyszło mi. Dziadku, drogi dziadku, nie tęgi masz już wzrok, a tu węgorza wkładasz w nos i balansując nim, w tył robisz krok. Skąd się wziął taki pomysł? Skąd? Wnuczku, drogi wnuczku, pytania trzy i dość. Lubię zabawiać was, przecież wiesz, ale od durnych pytań wpadam w złość. Zmykaj, pókiś cały, bo w nos. Nie tak ma być, orzekła gąsienica. No, nie do końca tak, przyznała nieśmiało Alicja. Niektóre słowa się pozamieniały. Było nie tak od początku do końca, oświadczyła gąsienica kategorycznie i na chwilę zapadła cisza. Gąsienica odezwała się pierwsza. Jakiego wzrostu chciałabyś być? Zapytała. Hmm, nie jestem pod tym względem szczególnie wybredna, odpowiedziała pospiesznie Alicja. Tylko wie pani, nie jest miło tak bez przerwy zmieniać wzrost. Nie wiem, odpowiedziała gąsienica. Alicja się nie odezwała. Jeszcze nigdy dotąd nikt jej tak często nie sprzeciwiał i czuła, że traci cierpliwość. A czy teraz jesteś zadowolona? Spytała gąsienica. Prawdę mówiąc, wolałabym być odrobinę większa, proszę pani, powiedziała Alicja. Niecałe dziesięć centymetrów to naprawdę bardzo nędzny wzrost. To naprawdę doskonały wzrost, oświadczyła ze złością gąsienica, prostując się na całą wysokość. Miała prawie dziesięć centymetrów wzrostu. Ale ja nie jestem do tego przyzwyczajona, żałosnym głosem próbowała się usprawiedliwić biedna Alicja, myśląc sobie jednocześnie, chciałabym, żeby te wszystkie stworzenia tak łatwo się nie obrażały.
Jeszcze się przyzwyczaisz, oświadczyła gąsienica, włożyła cybuch fajki z powrotem do ust i znów zaczęła pykać. Tym razem Alicja czekała cierpliwie, aż gąsienica znów się zdecyduje coś powiedzieć. Po chwili gąsienica wyjęła fajkę z ust, otrząsnęła się i parę razy ziewnęła. Potem zlazła z grzyba i weszła w trawę, rzucając tylko na odchodnym. Jak z jednej strony, to urośniesz, a jak z drugiej, to zmalejesz. Z jednej strony czego, z drugiej strony czego? Pomyślała Alicja. Grzyba, odpowiedziała gąsienica tak, jakby mogła usłyszeć te słowa i po chwili zniknęła Alicji z oczu. Alicja została sama. Przez chwilę w zamyśleniu przyglądała się grzybowi, zadając sobie pytanie, gdzie ma on jedną, a gdzie drugą stronę. A ponieważ był idealnie okrągły, odpowiedź była naprawdę bardzo trudna. Ale w końcu rozłożyła ręce najszerzej jak umiała, objęła ramionami krawędź grzybowego kapelusza i oderwała po kawałeczku z każdej strony. No i który kawałek jest który? Zapytała samą siebie, po czym odgryzła kawałeczek grzyba z prawej ręki, żeby sprawdzić, jaki będzie skutek. Nie minęła sekunda, kiedy poczuła silne uderzenie w podbródek. Uderzyła brodą o własne stopy. Nieźle ją przez, przeraziła ta nagła zmiana, ale czuła, że nie ma ani chwili do stracenia, ponieważ bardzo szybko się kurczy i wobec tego spró- spróbowała zjeść kawałek grzyba z drugiej ręki. Broda tak mocno już przywarła jej do stóp, że prawie nie umiała otworzyć ust. Ale w końcu jej się to udało i zdołała przełknąć kawałeczek grzyba z lewej ręki. No, wreszcie uwolniłam głowę, krzyknęła radośnie, ale radość natychmiast zmieniła się w przerażenie, ponieważ Alicja odkryła, że nie może znaleźć swoich ramion. Kiedy spojrzała w dół, dostrzegła tylko straszliwie długą szyję, która wyrastała jak potężna łodyga z morza zielonych liści, rozciągającego się nisko w dole. A cóż to jest to zielone? Wykrzyknęła Alicja. I gdzie się podziały moje ramiona? A moje biedne ręce? Cóż to się z nimi stało, że was nie widzę? Jednocześnie poruszała rękami, ale bez żadnego skutku, jeśli nie liczyć lekkiego drżenia zielonych liści w oddali. Ponieważ wyglądało na to, że nie zdoła podnieść rąk tak wysoko, żeby dosięgnąć głowy, spróbowała pochylić głowę w stronę rąk i z radością odkryła, że jej szyja bez trudu, niby wąż, wygina się we wszystkich kierunkach. Właśnie udało jej się zgiąć ją we wdzięczny zygzak i już miała zanurkować w dół pomiędzy liście. Zrozumiała, że to nic innego jak wierzchołki drzew, pod którymi właśnie przechodziła, kiedy usłyszała ostry, syczący dźwięk i szybko się cofnęła. Wielka turkawka podleciała tuż do jej twarzy i teraz gwałtownie okładała ją skrzydłami. Ty wężu! Wrzasnęła turkawka. Nie jestem żadnym wężem, oświadczyła z oburzeniem Alicja. Zostaw mnie w spokoju.
Powtarzam, ty wężu! Zawołała Turkawka nieco łagodniej i dodała niemal z płaczem. Próbowałam wszystkiego, ale ich niczym nie można zadowolić. Nie mam pojęcia, o czym mówisz, oświadczyła Alicja. Próbowałam korzeni drzew, próbowałam brzegów rzek, próbowałam żywopłotów, ciągnęła Turkawka, nie zwracając na nią najmniejszej uwagi. Ale te węże! Nie da się ich zadowolić. Wszystko to wydawało się Alicji coraz bardziej niezrozumiałe, ale uznała, że nie ma sensu się odzywać, dopóki Turkawka nie skończy swojej przemowy. Jakby nie było dość kłopotów z wysiadywaniem jajek, ciągnęła Turkawka, to jeszcze muszę noc i dzień pilnować, czy nie zbliżają się węże. Przecież ja od trzech dni nie zmrużyłam oka. Bardzo mi przykro, że tak ci dokuczają, powiedziała Alicja, zaczynając rozumieć, o co chodzi. I właśnie teraz, kiedy sobie wybrałam najwyższe drzewo w całym lesie, mówiła dalej Turkawka, podnosząc głos do krzyku. Kiedy sobie pomyślałam, że może wreszcie zdołam się od nich uwolnić, muszą, wijąc się, spadać na mnie z nieba. Och ty wężu! Przecież ci mówię, że nie jestem wężem, zawołała Alicja. Jestem... jestem... No właśnie, czym ty jesteś? Zapytała Turkawka. Widzę, że próbujesz coś zmyślać. Jestem... Jestem małą dziewczynką, odpowiedziała Alicja, raczej z powątpiewaniem, przypominawszy sobie, ile razy już tego dnia się zmieniała. Dobre sobie, zawołała Turkawka tonem pełnym najgłębszej pogardy. Zdarzało mi się widywać małe dziewczynki, ale żadna z nich nie miała takiej szyi. Nie wierzę. Jesteś wężem i już. Nie masz się co wypierać. Może jeszcze mi powiesz, że nigdy w życiu nie miałaś w ustach jajka? Oczywiście, że jadłam jajka, powiedziała Alicja, która była bardzo prawdomównym dzieckiem. Ale wie pani, małe dziewczynki jedzą jajka tak samo często jak węże. Nie wierzę, oświadczyła Turkawka. A jeśli naprawdę tak jest, to są jednym z gatunków węży i tyle. To było dla Alicji czymś tak nieoczekiwanym, że przez parę minut nie odezwała się ani słówkiem i Turkawka wykorzystała ten moment, żeby dodać. Szukasz jajek? Jestem tego pewna. I co to dla mnie za różnica, czy jesteś małą dziewczynką, czy wężem? A dla mnie to jest różnica, odpowiedziała pospiesznie Alicja. I tak się składa, że wcale nie szukam jajek. A gdybym nawet szukała, to i tak nie chciałabym twoich. Nie lubię surowych. Wobec tego się wynoś, powiedziała Turkawka naburmuszonym tonem, sadowiąc się z powrotem w gnieździe. Alicja próbowała posuwać się w kucki między drzewami, ale szyja ciągle jej się zaplątywała w gałęzie i od czasu do czasu musiała się zatrzymywać, żeby ją wyplątać. Po chwili przypomniała sobie, że wciąż jeszcze trzyma w rękach kawałki grzyba, więc zabrała się do pracy, ostrożnie odgry- odgryzając po odrobinie to jednego, to drugiego i na zmianę to rosnąc, to malejąc, aż wreszcie udało jej się osiągnąć normalny wzrost. Minęło już tak dużo czasu, odkąd miała choćby w przybliżeniu swoje zwykłe rozmiary, że na początku czuła się dość dziwnie. Ale po paru minutach przyzwyczaiła się i jak zwykle zaczęła mówić do siebie. Świetnie. Połowa mojego planu wykonana. Całkiem niepojęte są te wszystkie zmiany.
Nigdy nie wiem, jaka będę za minutę. Tak czy inaczej udało mi się wrócić do normalnego wzrostu, więc teraz pora pomyśleć o tamtym pięknym ogrodzie. Zastanawiam się, jak mogłabym się tam dostać. Przy tych słowach nagle znalazła się na polanie i zobaczyła, że stoi na niej domek wysokości na jakieś półtora metra. Bez względu na to, kto w nim mieszka, pomyślała Alicja, nie mogę się tam zjawić z takim wzrostem, przecież bym ich śmiertelnie przestraszyła. Wobec tego zaczęła odgryzać po odrobinie z kawałka grzyba, który miała w prawej ręce i ruszyła w stronę domku dopiero wtedy, kiedy się zmniejszyła do dwudziestu paru centymetrów.